Odpalam, słuchajcie, odpalam Total Casino. Słuchajcie, od razu mówię, 18 plus jest stream, tak, żeby nie było, żeby wam do tych kurwa malutkich rozumków nie przyszło, żeby, słuchajcie, tu wchodzić na kasyno ani nic, bo przypominam, że to jest ścierwo i słuchajcie, Don Taxino, Don Tatuś, Papa Taksuś zawsze wam powtarza jedną rzecz. Słuchajcie, są trzy rzeczy niewybaczalne. Kasyno, narkotyki i alkohol. Słuchajcie, nigdy w życiu tego w życiu nie próbujcie, bo jak to spróbujecie, to wam walę takiego wam walę hala do ryja. Oplułem ekran, ale jebać to. Dobra. Lecimy, mordeczki. Słuchajcie, ile wpłacamy, czat? Od razu wam mówię, mordeczki, słuchajcie, wszystko będzie się działo na moim Instagramie, dlatego serdecznie, słuchajcie, was zapraszam na mój Instagram. Wszystko, słuchajcie, będzie się działo na Instagramie. Od razu wam mówię, mordeczki. Powiem tak, słuchajcie. Dzisiaj, słuchajcie, są święta. Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj są święta, Don Taxino wpłaca 150. Pasuje wszystkim, czat? Dzisiaj 150. Dziś są święta, mordeczki, niech będzie więcej niż zazwyczaj. Wbijamy tutaj, słuchajcie, tutaj obserwujecie i na live'ie, na Instagramie, słuchajcie, tutaj na live'iku, na Instagramie macie, słuchajcie. No i leci, słuchajcie, na żywo. Dobra, macie, słuchajcie, już w tym momencie live'a na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam. Słuchajcie, wbijajcie na Insta, a ja odpalam w tym momencie kręconko. Dobra, lecimy, słuchajcie, staweczka wjeżdża od razu na piątkę. Trzymajcie kciuki, wariaciki, oby się udało. Udało. Trzymajcie kciuki, dobra. Lecimy dur. Iś. Iś, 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 iś. Dawaj, mucza. Na Mikołajki. Dobra, lecimy. Iś, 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 iś. Ajajaj. Wariatka. Iś, iś, iś. No jebnij. Dawaj. Kurczę, nie daję dla ojczulka. O! No nie! Dobra. Iś, iś, iś. Teraz dawaj, dla Mikołaja. Jest! Dobra, mamy fioletowe. Mamy fioletowe wariaty. Lecimy. Iś, jest? Dobra. Kolejne dwa fioletowe. Zajebiście, czat. Dawaj. Lecisz dur, mocno. Dawaj. No nie. Oj, słabiutko dzisiaj jest, czat. Dobra. Iś, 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 iś.
Iś, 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 iś. Przypierdol dla... O, jakby te czerwone dało, to by było tak zajebiście. O kurde, słuchajcie, słabiutko jest. Iś, iś, iś. Jest, dobra, mamy niebieskie, czat spam niebieskie. Dawaj, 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 dawaj! No nie. Tak jest, Dawsta, lecimy, dobra. Dawaj teraz. Iś, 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 iś. Dawaj, wariacie. Jest, dobra, są zielone, zielone wariaty. Iś, iś, iś. Dobra, jest, mamy to. Czat, słuchajcie, spam serducha. Iś, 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 iś. Jebnij. Ej, co jest dzisiaj tak słabo w ogóle na tej muczce? No powiem wam tak, wariaciki, słuchajcie, muczka dzisiaj naprawdę słabiutko, nie? 400 osób na live na Instagramie, witam wszystkich oczywiście. Dobra. Iś, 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 jebnij teraz. Dawaj, mały, jest! Dobra, wiedziałem. Fioletowe, czat spam fioletowe. Dawaj, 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 dawaj! Jest! Dobra, mamy to. Czat, razy dwa. Dawaj, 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 dawaj! Ej, no co jest dzisiaj? Wariaty, co tak słabo dzisiaj leci? Dobra, słuchajcie, stawka 6,25. Próbujemy. Iś, iś, iś. Dobra, przypominam, że live'ik jest na Instagramie, mordeczki. Tutaj Xeres wam, słuchajcie, linkuje. Nie mogę wam tego pokazać na live'ie na YouTubie. Iś, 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 jebnij! Dawaj teraz, wariacie! Przypierdol tak ostro raz, tak... Oj, słabiutko jest, kochani. 73 ziko, jesteśmy na razie połowę do tyłu, dobra. Iś, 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 jebnij! Dawaj! Dawaj, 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 wariacie! Dawaj! Dawaj, wariacie, przypierdziel tak ostro! Dla taksusia! Iś, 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 iś! O, o, czerwone! Czat spam czerwone, czerwone diabły, teraz kurwiszony! Dawaj, jest! O, ale może wyjebać czat, czerwone diabły! Iś, iś, daj czerwonego, daj diabełka, daj, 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 daj! Dobra, dało sowę i czerwone! O kurwiszon! Dobra, rozkręcamy się! Iś, iś, dawaj jeszcze jedną sówkę! Daj! No ty kurwiu! No nie! No ale to nie to! To nie to! 93, słuchajcie, ale to nie to, to jeszcze nie to! Iś, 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 iś! Iś, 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 iś! Wariacie, dawaj! No, słuchajcie, dzisiaj leci dużo czerwonych. Dobra, zmieniam znowu na piątkę. Dawaj, wariacie, strzel! Iś, iś, iś! Jebnij dla tatusia! Dobra, uszami rusz, przypierdol teraz mi już! O. Słuchajcie, daję sowy i czerwone cały czas.
Co to jest? Spierdzielaj jakiś bonus, chłopie, co mnie chce oszukać, wyjebać na kasę, na mamonę, ty. O, dobra, niebieskie. Dawaj niebieskie. Dawaj dla Mikołaja, co ma duże jaja. Jest! Dobra, mamy niebieską. Lecimy dalej, wariaty, lecimy, dur! Iś, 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 iś. Jest! No nie, żeby te zielone się nie wpierdoliły tam, no nie! Lipa jest! Okej, nie jest źle, ale nie jest też dobrze. Dawaj, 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 jebnij! Albo zielony, albo niebieski. Ty kurwiu grzybie! Moja stara lepsze robi tutaj obroty niż ty. Co to ma być w ogóle, wariacie? Dobra, za 2,50 spróbujmy. Nie dawaj mi tych free spinsów, gamoniu, bo zaraz ci jajca ukręcę tutaj w drugą stronę. Co to za free spinsy, ty? No co jest? Nie chcę żadnych free spinsów, ty. Wariaciku. No! Zdupiaj z tymi free spinami. No co jest, ty? Chłop mi cały czas daje free spinsy. Jak klikam decline, to chłop mi nie chce dać tego. Dobra, dawać teraz, dawaj fioletowe, please. Iś, iś, iś. Jest, dobra, jest fiolet. Jest fiolet, czat spam fioletowe. Dawaj, wariacie, lecisz dur. Ale pizda jest, kochani, dzisiaj. Dobra, słuchajcie, staweczka 6,25. Wariaty, dajemy to. Nie chcę tych free spinsów, w pizdę sobie wsadź, ty. Jong Yogi, siemanko. Ale zaraz to rozniesę to, słuchajcie, jak mi tego nie da. Dobra, iś, iś. Uszami rusz. Wypierdziel mi teraz licznik już. Dawaj, iś. No nie chcę tych free spinsów, kurwa. No nie chcę tych free spinsów, czy to się odkurwi ode mnie, czy nie dzisiaj? Dobra. Odświeżę to, odświeżę to, bo już mnie drażni. Uwierzytelnianie się nie po... Co się teraz stało, ty? Nie chcę! Wydupiaj z tym! Wydupiaj z piekor tej! Mucze Majana pijana, ty! No przerąbane, przepraszam was najmocniej, chwila przerwy, ale wydupiamy, dobra, lecimy teraz. Kochani, 6,25. Iś, iś, iś. Kurwa, dawaj, dla ojczulka! Dawaj, jebnij! A, iś, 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 iś. Dawaj za szóstkę. Dobra, mordeczki, stawka 12,50, kochani. Ta stawka rozdupie wszystkich z piekor. Wszyscy bądźcie gotowi, 12,50. Iś, iś, iś. Jebnij dla ojca. Dobra. Iś, iś, drugie zakręcenie. Jebnij, proszę cię, mucza. Dobra. Trójeczka. Dawaj, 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 dawaj.
No nie. Czwóreczka! Dawaj, wariacie, jebnij! Piąteczka! Za piątym razem się uda, poka uda. Uuu, o jakby ścianę tych tygrysów wyjebało. Dobra, mordeczki, dwa ostatnie spiny. Uwaga! Uuu! Nie chcę tych, zdupiaj z tym! Dawaj, ostatnie dwa spiny. Uwaga, ostatni spin, czat! Proszę, dawaj to, wariacie! Wariacie, dej! No i niestety, kochani. Niestety. 150 ziko, słuchajcie, do tyłu, wariaty. Dzisiaj nie pykło. Dzisiaj, mordeczki, niestety nie pykło. Dobra, wyłączam live'a. Trzymajcie się wszyscy, buziaczki. Pa, pa!